Nie przemyślałem mojej decyzji sprzedażowo-zakupowej, więc musiałem czekać cały weekend, żeby się w poniedziałek wybrać do ich sklepu. Po pracy wróciłem z nim i zacząłem przygotowywać się do nagrania rolki. Tym razem chciałem podejść trochę do tego inaczej, użyć innego setupu oświetlenia. Dosłownie przed każdym ujęciem, które chciałem wykonać, pokazywałem, co chcę osiągnąć i w jaki sposób będę przeprowadzał ruch kamery.
I'm not your friend. I'm not your friend. Friend, friend.
W teorii jest to dwukrotny wzrost wydajności, w praktyce liczyłem, że będzie to czuć i faktycznie czuć. Pierwszy render, który zrobiłem, zdecydowanie taki dłuższy niż tą rolkę dziesięciosekundową, no muszę Wam powiedzieć, że skończył w dwadzieścia minut. Plik, który mu dostarczyłem, miał ponad godzinę dwadzieścia, wyrenderował w nieco dwadzieścia minut i piętnaście sekund. Jak dla mnie ten pierwszy render jest naprawdę zadowalający.